Dobitkę.
Tą dobitkę zdecydowanie, ale wydaje mi się, że chyba nie byłaby uznana, jakby padła bramka, bo ten zawodnik to już przy mnie stał, jak był rzut karny wykonywany. No fajnie, miło.
To dwa słowa o rzucie karnym. Miałem dobre wrażenie, że jakby się troszeczkę zwiódł zawodnik Arabii Saudyjskiej. Poszedłeś najpierw w lewo, a potem...
Tak. Analizowaliśmy karny, wiedzieliśmy, że on czeka na ruch bramkarza. Zrobiłem pierwszy ruch w lewo, żeby rzucić się w prawo. No nabrał się. Fajnie.
Tak, to prawda, miłe uczucie. Gol zdobyty numer 1 przez Polskę, także przy twoim walnym udziale. Pokazujesz, że lubisz chyba także kreować akcje.
No narzekaliście na lagę, to dałem jedno dobre podanie, no co mam zrobić?
No, pokazałeś chyba różnicę między lagą a precyzyjnym zagraniem piłki na daleką odległość.
Moje lagi są zawsze precyzyjne.
Dobrze, co takie zwycięstwo wam daje w takich kategoriach zupełnie niewymiernych?
Poczucie wartości. Mi trochę szkoda, szczerze mówiąc, że skończyło się 2-0, bo wiemy, że te bramki mogą mieć znaczenie. Można było skończyć ten mecz dużo wyższym wynikiem w ostatnich minutach. I tego trochę szkoda, ale fajnie jest wygrać mecz o coś na mundialu. Jeszcze nam się to nie zdarzyło od bardzo dawna i naprawdę fajne uczucie. Dawaj.
Właśnie, to jeszcze jedna sprawa. Tobie i Robertowi nie do końca po drodze było z mundialami, czy w twoim przypadku wielkimi turniejami. Jeżeli coś ma świadczyć o tym, że karta się odwróciła, to chyba taki mecz jak ten.
No żeby lewy do mojego poziomu doszedł, to jeszcze musiał tą w 90. wykorzystać. Na razie wykonał połowę roboty.
Okej, gratulacje.
Dziękuję bardzo, dzięki.